Słyszałem szemranie Izraelitów, a tak im to powiedz. Będziecie spożywać mięso, a rano chlebem nakarmieni będziecie i dowiecie się, że ja jestem Pan Bóg wasz. Okazało się coś na puszczy malutkiego i okrągłego, jako szron subtelny na ziemi, co gdy Izraelczycy ujrzeli, rzekli między sobą: toć jest manna. Bo nie wiedzieli, co było. Wtedy im powiedział Mojżesz: to jest chleb, który wam Pan dał do spożywania. Druga Księga Mojżeszowa 16:12. Czerpanie ze Słowa Bożego o poranku. Spodobało się Panu nauczyć mnie prawdy, że pierwszą, wielką i zwyczajną sprawą, którą powinienem się zająć każdego dnia, jest to, aby moja dusza była szczęśliwa w Panu. Jeżeli nie jestem szczęśliwy w Panu, nie jestem karmiony i wzmacniany w moim wewnętrznym człowieku dzień po dniu. To rzeczy, które czynię, aby służyć Panu, mogą nie być czynione we właściwym nastawieniu. Dokładnie tak. Czyli jeżeli nie jestem szczęśliwy w Panu i nie jestem karmiony i wzmacniany w moim wewnętrznym człowieku dzień po dniu, to rzeczy, które czynię, aby służyć Panu, mogą nie być czynione we właściwym nastawieniu. Dlatego zacząłem rozmyślać nad Pismem Świętym wcześnie każdego ranka. Nie ze względu na publiczną służbę słowa, ale dla mojej własnej duszy. Często jednak zauważam, że Pan ma przyjemność użyć tego, co mi przekazał, aby służyć innym wierzącym w późniejszym czasie. Dzieje się tak nawet wtedy, gdy moje osobiste czytanie Biblii nie było przeze mnie czynione z myślą o publicznej służbie słowa, ale dla korzyści mojego wewnętrznego człowieka. Często teraz zadziwia mnie, że wcześniej nie dostrzegałem tego punktu. W żadnej książce nie czytałem o tym. Żadna publiczna służba nie postawiła przede mną tej sprawy. Żadna prywatna rozmowa z innym wierzącym nie poruszyła mnie do tego tematu. A jednak teraz, odkąd Bóg mnie tego nauczył, jest dla mnie tak oczywiste, jak wszystko inne, że pierwszą rzeczą, jaką dziecko Boże musi zrobić jako pierwszą czynność dnia, jest zdobycie pokarmu dla swojego wewnętrznego człowieka przez obfite czytanie Biblii. Co jest pokarmem dla wewnętrznego człowieka? Nie modlitwa, Ale Słowo Boże nie jest to zwykłe czytanie Słowa Bożego, które jedynie przechodzi przez nasz umysł, tak jak woda przepływa przez rurę. Jest to raczej rozważanie tego, co czytamy, zastanawianie się nad tym i stosowanie tego do naszego serca. Jaką różnicę w służbie, decyzjach i próbach życia robi to, że dusza jest odświeżona i szczęśliwa w Panu. Słyszałem szemranie Izraelitów, a tak im to powiedz. Będziecie spożywać mięso, a rano chlebem nakarmieni będziecie i dowiecie się, że ja jestem Pan, Bóg wasz. Okazało się coś na puszczy maluczkiego, okrągłego, jako szron subtelny na ziemi, co gdy Izraelczycy ujrzeli, rzekli między sobą, toć jest manna, bo nie wiedzieli, co było. Wtedy im powiedział Mojżesz, to jest chleb, który wam Pan dał do spożywania. Druga Księga Mojżeszowa 16:12.